Jak świadomie studiować Biblię? Rozdział 2. Studiowanie poszczególnych ksiąg. Pierwszą metodą studiowania Biblii, którą rozważymy, jest studiowanie jej według poszczególnych ksiąg. Ta metoda studiowania jest najdokładniejsza, najtrudniejsza, ale przynosząca najlepsze i najtrwalsze rezultaty. Zajmiemy się nią najpierw, ponieważ moim zdaniem powinna ona zajmować największą część naszego czasu. Pierwszą pracą, jaką należy wykonać, jest wybór biblijnej księgi do studiowania. Jest to bardzo ważna sprawa. Jeśli dokonasz niefortunnego wyboru, możesz się zniechęcić i zrezygnować z tej metody studiowania, która mogłaby być najbardziej owocna. Kilka punktów będzie pomocnych dla początkujących. Pierwszy etap. Na pierwsze studium jednej z ksiąg biblijnych wybierz krótką księgę. Wybór długiej księgi na początek doprowadzi do zniechęcenia każdego, z wyjątkiem osoby o rzadkiej wytrwałości. Pamiętaj, na początek wybierz jakąś łatwą księgę. Niektóre księgi Biblii przedstawiają dla początkujących poważne trudności. Mamy tam fragmenty, których nie można znaleźć w innych księgach. Zalecam, aby zabrać się za studiowanie ich, ale później. Bo to nie jest praca dla początkującego. Gdy twoje siły zostaną wyćwiczone właśnie przez studiowanie Biblii, wtedy możesz to robić z powodzeniem i satysfakcją. Ale jeśli spróbujesz tego na samym początku, szybko znajdziesz się w trudnej sytuacji. Pierwszy list Piotra jest bardzo cenną księgą, ale znajdziesz w niej kilka najtrudniejszych fragmentów Biblii. Gdyby nie te fragmenty, byłaby to dobra księga, którą można polecić początkującym. Ale ze względu na te trudności nie jest mądre polecać ją początkującym studentom Biblii. Dużo lepiej uczynić z niej przedmiot wyczerpujących studiów w późniejszym czasie. Wybierz księgę, która jest bogata w nauczanie, co spowoduje, że poznasz zalety tej metody studiowania, co spowoduje silny apetyt na dalsze studia tego samego rodzaju. Kiedy przebrniesz przez jedną, w miarę obszerną i pełną księgę, stosując tą metodę studiowania, będziesz miał do niej zapał, który sprawi, że znajdziesz czas na dalsze studiowanie tego samego rodzaju. Księga, która spełnia wszystkie wymienione warunki, to na przykład pierwszy list do Tesaloniczan, napisany przez apostoła Pawła. Jest ona dość krótka, nie nastręcza większych trudności interpretacyjnych i znaczeniowych czy doktrynalnych. Jest niezwykle bogata w swojej nauce. Ma tą zaletę, że jest jednym z pierwszych listów apostoła Pawła. Inną dobrą księgą do studiowania na początek jest pierwszy list Jana, który nie jest trudną księgą, jednocześnie jest jedną z najbogatszych ksiąg w całej Biblii.
Drugim etapem jest opanowanie ogólnej treści wybranej księgi. Sposób na to jest bardzo prosty. Polega na przeczytaniu jej od początku do końca bez zatrzymywania się. A następnie przeczytaniu jeszcze raz. I jeszcze raz. Może nawet kilkanaście razy. I co bardzo ważne, za każdym razem trzeba przeczytać całą księgę naraz, za jednym posiedzeniem. Komuś, kto nigdy tego nie próbował, wydaje się, że to niewiele, ale każdy myślący człowiek, który tego próbował, powie coś innego. To po prostu cudowne, jak przy tej metodzie każda księga nabiera nowego, pięknego znaczenia. Zaczyna się otwierać, zaczynają się ujawniać nowe relacje pomiędzy poszczególnymi częściami księgi. Pojawiają się fascynujące linie myślowe biegnące przez księgę. Każda księga zaczyna być na nowo pojmowana jako całość. Relacja różnych części do siebie staje się jasna. James Gray z Bostonu, wielki miłośnik Biblii i wybitny nauczyciel, mówił, że przez wiele lat swojej służby posiadał niedostateczną i niezadowalającą znajomość angielskiej Biblii. Pierwsza praktyczna myśl, jaką otrzymał podczas badania Biblii, pochodziła od pewnego laika. Brat ten posiadał niezwykłą pogodę ducha i radość w swoim chrześcijańskim doświadczeniu, którą przypisywał czytaniu listu Pawła do Efezjan. Pan Gray zapytał go, jak on to przeczytał, a on odpowiedział, że pewnego niedzielnego popołudnia wziął kieszonkowy egzemplarz listu do Efezjan do lasu i przeczytał cały list za jednym posiedzeniem. Potem przeczytał cały list po raz kolejny i po raz kolejny. Powiedział, że przeczytał go aż kilkanaście razy, zanim przestał. A zanim wyszedł z lasu, opanował list do Efezjan. A raczej cudowne prawdy tego listu opanowały jego samego. To był ten sekret, na który pan Gray czekał i o poznanie którego modlił się. Od tego czasu pan Gray studiował swoją Biblię w ten sposób i stała się ona dla niego nową, wspaniałą księgą. Trzecim etapem jest przygotowanie wprowadzenia do wybranej księgi. Przed studiowaniem Biblii usiądź przy biurku. Weź długopis i na kilku małych karteczkach papieru zapisz sobie następujące pytania. Kto napisał tę księgę? Do kogo pisał? Gdzie ją napisał? Kiedy ją napisał? Z jakiej okazji pisał? Jaki był cel, dla którego pisał? W jakich okolicznościach pisał? Jakie spojrzenie na życie i charakter autora daje ta księga? Jakie są główne idee tej księgi? Jaka jest centralna prawda księgi? Jakie są cechy charakterystyczne księgi?
Przygotowawszy te karteczki z pytaniami, połóż je obok siebie na stole przed sobą. Przeglądaj księgę powoli, a gdy dojdziesz do odpowiedzi na któreś z tych pytań, zapisz ją na odpowiedniej kartce. Aby zrobić pracę dokładnie i satysfakcjonująco, może okazać się konieczne przeczytanie tej księgi kilka razy. Nie uciekaj od tego, gdyż to przyniesie ci wielką korzyść. Kiedy już skończysz swoją pracę z tego etapu, dobrze byłoby, jeśli to możliwe, porównać swoje wyniki z tymi, które osiągnęli inni. Książka, która będzie służyć jako dobra ilustracja tej pracy, to Nowy Testament i jego pisarze autorstwa Jamesa Alexandra McCamonta. Niestety niedostępna w języku polskim. Wprowadzenie, które przygotujesz dla siebie, będzie dla ciebie wielokrotnie więcej warte niż to, które możesz otrzymać od innych. Praca ta sama w sobie wyostrza zdolność postrzegania, porównywania i rozumowania. Odpowiedzi na te pytania nie zawsze znajdują się w tekście danej księgi. Czasem musisz je znaleźć w księgach pokrewnych. Na przykład jeśli studiujemy jeden z listów Pawła, odpowiedzi na nasze pytania mogą być znalezione w Dziejach Apostolskich lub w liście napisanym do miejsca, z którego ten list został napisany. Pojedyncze fragmenty listów czasami nie mogą być poprawnie zrozumiane, jeżeli nie wiemy, do kogo zostały napisane. Wiele fałszywych interpretacji Biblii wynika z przyjęcia zbyt uniwersalnie pewnych wskazówek, które wyraźnie przeznaczone są tylko do jednej osoby. Tak samo często fałszywe interpretacje wynikają z zastosowania do osoby niewierzącej tego, co było przeznaczone dla świętego. Zwrócenie uwagi na okazję napisania tekstu może wyjaśnić znaczenie fragmentu, który w przeciwnym razie nie zostanie dobrze zrozumiany. Pytanie o okoliczności, w jakich autor pisał, często nadaje nową moc jego słowom. Weźmy na przykład pełen radości list do Filipian, w którym często powtarza się: radujcie się w Panu i o nic się nie troszcie, ale we wszystkich modlitwach z błaganiem, z dziękczynieniem niech wasze prośby będą przedstawiane Bogu, a pokój Boży, który przewyższa wszelkie pojęcie, będzie strzegł waszych serc i waszych umysłów w Chrystusie Jezusie. Kiedy uświadomimy sobie, że napisał je Paweł z więzienia podczas oczekiwania na ewentualny wyrok śmierci, nabierają one o wiele większego znaczenia. Kolejny etap to podzielenie księgi na właściwe części. Ta praca nie jest absolutnie konieczna, ale nadal jest bardzo, bardzo cenna. Czytaj księgę i zauważ podziały na główne myśli i zaznacz je. Zwykle w jednej księdze zawiera się kilka lub kilkanaście głównych myśli. Czytając całościowo dostrzeżesz je zapewne.
Po odkryciu głównych tematów księgi nadaj każdej sekcji odpowiedni nagłówek lub opis. Niech to będzie jak najbardziej precyzyjne stwierdzenie ogólnej zawartości tej sekcji. Zrób to takie krótkie i uderzające, jak to tylko możliwe, tak aby łatwo zapadło Ci w pamięć. Na początku nie należy starać się o zbyt rozbudowany podział. Zamieszczam przykładowy podział pierwszego listu Piotra, może on służyć jako prosta ilustracja tego, o co chodzi. Treść zawarta jest w naszym wpisie na blogu lub w e-booku. Kolejnym etapem jest dokładne czytanie każdego wersetu według kolejności i studiowanie go. Pierwszą rzeczą, jaką należy zrobić w tym studium księgi, w tej metodzie, werset po wersecie, jest dokładne poznanie znaczenia wersetu. Jak należy to uczynić? Istnieją trzy kroki, które prowadzą do poznania znaczenia wersetu. Pierwszym krokiem jest uzyskanie dokładnego znaczenia użytych słów. Czytając, zobaczymy tam dwa rodzaje słów. Te, których znaczenie jest doskonale widoczne i te, których znaczenie jest dla nas nieznane. Nie robimy tego przez sprawdzanie znaczenia słów w słowniku, gdyż jest to łatwa, ale niebezpieczna metoda znalezienia biblijnego znaczenia danego słowa. Jedyną i bezpieczną i pewną metodą jest sprawdzenie użycia danego słowa w samej Biblii, a szczególnie u tego konkretnego autora biblijnego, którego pismo studiujemy. Aby studiować biblijne użycie słów, trzeba mieć konkordację, na przykład system Stronga. Najlepszą konkordacją w języku angielskim jest wyczerpująca konkordacja biblijna Stronga. W Polsce polecamy zakupienie konkordacji Biblia Gdańska w systemie Stronga. Należy znaleźć i zbadać wszystkie fragmenty, w których występuje dane słowo, którego znaczenia nie rozumiemy i szukamy. W ten sposób, aby ustalić jego dokładne znaczenie. Wiele ważnych doktryn biblijnych zależy od znaczenia danego słowa. Na przykład dwie szkoły teologiczne różnią się co do znaczenia słowa usprawiedliwić. Krytyczne pytanie brzmi, czy słowo usprawiedliwiać oznacza czynić sprawiedliwym, czy też oznacza liczyć lub uznać za sprawiedliwego. Prawidłowa interpretacja wielu fragmentów Pisma zależy od tego, jakie znaczenie nadamy temu słowu. Jeśli przyjrzysz się wszystkim fragmentom w Biblii, w których występuje to słowo, nie będziesz miał wątpliwości co do jego biblijnego użycia i znaczenia. Fragmenty takie jak Księga Powtórzonego Prawa, rozdział 25, Księga Wyjścia, rozdział 23, Księga Izajasza, rozdział 5, Ewangelia Łukasza, 26 rozdział, drugi rozdział listu do Rzymian, Ewangelia Łukasza, 18 rozdział, list do Rzymian, 4 rozdział, posłużą do zilustrowania biblijnego użycia tego słowa.
Używając konkordacji Stronga, każdy człowiek zobaczy, że to samo słowo może być użyte w angielskiej wersji lub polskiej do przetłumaczenia kilku różnych greckich lub hebrajskich słów. Oczywiście przy określeniu biblijnego użycia powinniśmy nadać szczególną wagę tym fragmentom, w których badane słowo w naszym ojczystym języku jest tłumaczeniem tego samego słowa w języku greckim lub hebrajskim. Którakolwiek z wymienionych konkordacji umożliwi nam to, nawet jeżeli nie jesteśmy w ogóle zaznajomieni z greką lub z hebrajskim. O wiele łatwiej będzie to zrobić z konkordacją Stronga niż Younga. Zaskakujące jest, jak wiele trudnych problemów w interpretacji Pisma Świętego można rozwiązać przez proste zbadanie biblijnego użycia słów. Na przykład jednym z palących pytań współczesności jest znaczenie pierwszego listu Jana, rozdział 1, wers 7. Czy ten werset naucza, że krew Jezusa, Jego Syna, oczyszcza nas z wszelkiej winy grzechu? Czy też uczy nas, że krew Jezusa, Jego Syna, oczyszcza nas z samej obecności grzechu? Także przez krew Chrystusa grzech mieszkający w nas jest wykorzeniony. Wielu z tych, którzy czytają to pytanie, od razu odpowie na nie w ten czy w inny sposób. Ale bezceremonialny sposób odpowiadania na tego rodzaju pytania jest bardzo złym sposobem. Weź swoją konkordację i sprawdź każdy fragment Biblii, w którym słowo oczyścić jest użyte w związku z krwią. A odpowiedź na to pytanie zostanie udzielona ostatecznie i na zawsze. Nigdy nie stwierdzaj, że znasz właściwe znaczenie jakiegoś wersetu, dopóki nie ustalisz dokładnie znaczenia wszystkich wątpliwych słów w nim występujących przez zbadanie użycia ich w Biblii. Nawet jeśli jesteś pewien, że znasz znaczenie tych słów, dobrze jest nie być zbyt pewnym, dopóki nie sprawdzisz ich znaczenia.